Siema, dzisiaj wam pokażę samochody, które zrobiłem przez dwa dni. Pierwszym jest Ford Focus, dzisiaj go robiłem w szkole. O, trochę zniszczony, ale okej. Następnym samochodem jest Honda Civic. No nawet w dobrym kondycji, też w szkole robiony. Honda Civic. Następnym samochodem jest Fiat Uno z rejestracjami e, no zapomniałam, U S, U S A, chyba tak. Słabo tu widać, no ale ładny nawet jest. Ford Escort. Ładny, mi się bardzo podoba. O, piękny jest. Tu Ford Escort. I samochodem kolejnym jest Daewoo Matiz. Też dzisiaj robiony. No i Escort był robiony dzisiaj, a Uno to był już kilka dni chyba temu, nie wiem. W ogóle mi się wydaje, że chyba go pokazywałam, ale nie pamiętam. Ale jednak, nie, nie pokazywałam, dobra. E, samochodem kolejnym jest też Fiat jakiś. E, był też robiony w szkole. E, kolejnym samochodem chyba Hyundai i dwadzieścia. Nie wiem, czy go niszczyć, bo trochę jest trochę w takim słabym stanie. Ciężko się go składało trochę. Nie wiem, wyrzucać go? Albo może sklep będę zała- zakładał z samochodami gotowymi. Kto chce, to daję pod tym filmem łapki w górę, to może się zastanowię nad tym pomysłem. Hyundai i dwadzieścia. Bardzo słabej kondycji. Jakiś taki mały samochód. Był film, jak, e, jak był na kartce. Się pytałem was, co to było, ja dalej nie wiem. Tu w ogóle jest jakiś biały znaczek, ale to mi nic nie podpowiada, bo tam nie ma nic na nim. Dziwne, ale ładny nawet. Też ładny samochód. E, kolejnym samochodem jest taka Toyota Prius. No i to jest taki samochód, no ładny dosyć. I ostatnim samochodem, nie, przedostatnim samochodem jest Opel Astra. I ostatnim samochodem jest B M W. I to wszystkie samochody, które robiłem. Są tu jeszcze dwa i kilka do wyrzucenia, ale nie niszczę ich na razie. No i dobra, no i to jest wszystko. Dziękuję za oglądanie. Elo i cześć.